Witaj. Zapraszam Cię do wzięcia udziału w naszym 7-dniowym wyzwaniu polegającym na codziennej medytacji. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby nie ominęły Cię kolejne nagrania, które będą się pojawiać regularnie przez kolejne dni. Udział w takim wyzwaniu to świetny sposób na rozpoczęcie nawyku codziennej medytacji, a także przekonanie się, jak przeznaczenie kilku minut na praktykę uważności każdego dnia może wpłynąć na Twoje samopoczucie, poziom stresu, zdrowie i inne aspekty życia. Możesz zaprosić do tego wyzwania bliskie Ci osoby oraz dołączyć do naszej grupy i wydarzenia na Facebooku, gdzie codziennie będziemy Cię informować o kolejnej medytacji. Nieważne, czy medytujesz od lat, czy dopiero zaczynasz. To wyzwanie to małe przypomnienie o tym, że warto czasem się zatrzymać i dać swojemu ciału i umysłowi kilka minut odpoczynku. Kolejne nagrania będą się nieco różnić od siebie długością i treścią, tak by dać Ci przestrzeń do stopniowego i komfortowego zanurzenia się w stan uważności. Jeśli przegapisz jeden dzień wyzwania, niczym się nie martw. Zachęcamy jednak, by nie nadrabiać kilku dni medytacji jednego dnia, ale zacząć wyzwanie jeszcze raz, od początku. Przejdźmy teraz do pierwszej medytacji. Upewnij się, że przez kolejne kilka minut nikt nie będzie zakłócać Twojej uwagi. Ułóż się w wygodnej pozycji, jeśli jeszcze w takiej nie jesteś. Zadbaj, by Twoje plecy były proste. Jeśli masz ochotę, zamknij oczy. Dobrze. Weź teraz wdech przez nos i wypuść powietrze nosem lub ustami, jak lubisz. Oddychaj teraz naturalnie, nie starając się zmienić tego, jaki jest twój oddech. Nie staraj się go za mocno kontrolować. Po prostu obserwuj go takim, jaki jest.
Zauważ, jak podczas wdechu chłodne powietrze trafia do twojego nosa i przepływa przez twoje ciało, wypełniając powoli płuca. A podczas wydechu poczuj ciepłe powietrze opuszczające twoje ciało. Teraz jesteś tylko ty i twój oddech. Poczuj go całym swoim ciałem. Wdech i wydech. Jeśli jakieś myśli cię rozkojarzyły, nic się nie stało. Po prostu wróć uwagą do oddechu. Na koniec zadaj sobie pytanie: jak się teraz czuję? Jeśli trudno ci teraz na nie odpowiedzieć, nie szukaj odpowiedzi na siłę. Nie zawsze łatwo jest ubrać swoje uczucia w konkretne słowa. Daj sobie teraz na to chwilę. I wróć z powrotem uwagą do swojego oddechu. Spokojny wdech i wydech.
Skupiając się tylko na odczuciach płynących z oddechu, odlicz ze mną od 10 do 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Możesz teraz łagodnie poruszać ciałem i otworzyć oczy, jeśli były zamknięte. Świetnie. Dziękuję Ci za wykonanie pierwszej medytacji w tym wyzwaniu i zapraszam Cię do odwiedzenia naszego kanału jutro, gdzie znajdziesz kolejne nagranie. Bo jak powiedziała Sharon Salzberg, amerykańska autorka bestsellerów i nauczycielka medytacji, uważność nie jest trudna. Musimy tylko pamiętać, by ją praktykować. Jeśli to nagranie Ci się podobało, zostaw łapkę w górę i podziel się swoją opinią w komentarzu. Dobrego dnia i do jutra.